Dzień dobry Państwu, Bartosz Awianowicz. Witam w kolejnym odcinku cyklu Nummi Loquuntur. Monety mówią. Czas, by spełnić kolejny Państwa postulat i opowiedzieć o monetach najbardziej emblematycznych wśród monet greckich, mianowicie o tak zwanych sówkach, czyli tetradrachmach ateńskich, bitych przede wszystkim w drugiej połowie V wieku przed naszą erą. Zanim jednak skupimy się dokładniej na okresie wojny peloponeskiej, gdy bito szczególnie dużo tego typu monet z wizerunkiem głowy Ateny w hełmie attyckim na awersie, w manierze wciąż jeszcze archaicznej z okiem en face, mimo tego, że już mamy tutaj profil, i z sową stojącą w prawo, z głową również na wprost en face, z legendą Ate oraz gałązką oliwną i półksiężycem. Otóż zanim przejdziemy do tych najbardziej emblematycznych monet, wypada cofnąć się do połowy wieku VI, gdy pojawiły się pierwsze srebrne emisje na terenie Grecji właściwej. Jeśli chodzi w ogóle o monety Aten epoki klasycznej, zdecydowanie polecam Państwu książkę The Athenian Empire Using Coins as Sources Lizy Collett i Johna H. Krolla, emerytowanego profesora Uniwersytetu w Austin w Teksasie, a obecnie związanego z Uniwersytetem w Oksfordzie, podobnie jak Liza Collett. Otóż z tej znakomitej publikacji, będącej wyciągiem niejako z aktualnego stanu badań na temat monet ateńskich w epoce klasycznej, dowiadujemy się między innymi o początkach mennictwa ateńskiego w ogóle. I tutaj warto wspomnieć o owych najwcześniejszych typach heraldycznych. Tutaj pokazuję Państwu Kilka z nich, emisje wcześniejsze i późniejsze nieco. Po angielsku są to Heraldic Silver Tetradrachms, znane bardziej w literaturze ze swej nazwy niemieckiej jako Wappenmünzen, a zatem monety z herbami poszczególnych rodów attyckich. O ile te pierwsze monety jeszcze bez charakterystycznej głowy Ateny bito przede wszystkim za Pizystratów, o tyle typ znany nam z czasów późniejszych, tetradrachmy z głową Ateny i sówką na rewersie oraz charakterystyczną gałązką oliwną, pojawia się w ostatnim dziesięcioleciu wieku VI. Wprowadzenie tych wczesnych emisji tak zwanych sówek wiąże się albo z reformami Kleistenesa z roku 508, albo nieco wcześniej z obaleniem i wypędzeniem Pizystratydów, synów Pizystrata, tyrana Aten. Ale, jak powiedziałem, okres szczególnego wzmożenia produkcji monet to wiek V. To okres już nie tylko wojny peloponeskiej, ale też dominacji, rosnącej dominacji ateńskiej po roku 478, kiedy to założono Związek Morski kierowany przez Ateny, w literaturze anglojęzycznej zwany również Związkiem Delijskim czy Ligą Delijską. I wówczas to Ateny doprowadziły do zaniku szeregu mennic, chociażby Egin. Tutaj mają Państwo przykład wczesnego statera eginackiego, datowanego na przełom VI i V wieku przed naszą erą, z charakterystycznym żółwiem morskim, symbolem potęgi Eginy. Tutaj mamy jeszcze kontramarkę, świadectwo długiego obiegu tej monety i inkuzum widoczne na rewersie. Otóż od roku 456, gdy Egina stała się już bezpośrednio zależna od Aten, ten typ został zastąpiony żółwiem już lądowym z krótkimi łapkami, a w roku 430 wraz ze zniszczeniem Eginy produkcja mennicza na tej bogatej niegdyś wyspie, ważnym ośrodku handlowym zanika zupełnie. I jeśli mówimy tutaj o tym wczesnym etapie produkcji, należy zwrócić uwagę na kilka danych. Otóż do roku około 455, a to data dość ważna, ponieważ w 454 roku skarbiec Związku Morskiego został przeniesiony z Delos do Aten. Otóż do 455 poprzedników tej tetradrachmy wybito, jak się szacuje, 9000 talentów, co daje nam 13,5 miliona monet, no właśnie wcześniejszych od tej, a zatem również monet rzadszych, ponieważ tych z pierwszej połowy wieku V mamy mniej. I do wyprodukowania takiej liczby monet szacuje się, że wykorzystano 700 różnych stempli. Dla tego okresu stempli mamy jeszcze więcej. Jak mówią nam źródła antyczne, w ówczesnej mennicy pracowało około 10 tysięcy niewolników. Może więcej nawet, może do 15 tysięcy według szacunków opartych na słynnym dziele Periporon, czyli o podatkach pióra Ksenofonta. I proszę Państwa, skutkowało to tym, że monety były bite różnymi stemplami różnej jakości. W okresie największej produkcji mamy spore różnice stylu, ale zawsze jest to dość prosty styl archaiczny. Nieporównanie prostszy, skromniejszy, chociażby od monet, no tutaj przykład już trochę późniejszy, czwartowieczny Koryntu, który przykładał większą wagę do jakości wizerunku zarówno Ateny na rewersie, że jest to rewers, pokazuje wklęsłość, i Pegaza na awersie. Tutaj widzimy koppę, symbol Koryntu. Ale wróćmy do Aten. Otóż jest to czas, w ogóle cały wiek V jest to czas olbrzymiej dominacji Aten w gospodarce greckiej. Otóż pamiętajmy, że do Związku Morskiego należało w szczytowym okresie 280 miast, w tym od 140 do 180 sprzymierzeńców Aten dokładało się co roku do wspólnego skarbca. Ateny sprytnie ów związek polityczny, obronny, można powiedzieć, skomercjalizowały, wpływając na to, że między rokiem 478 a 445 połowa mennic innych ośrodków należących do Związku Morskiego przestała produkować. Natomiast liczba monet wybijanych przez inne ośrodki, czyli to połowę tych, które pozostały, spadła do około 20% z wcześniejszej produkcji 35% wspólnego budżetu związkowego. Te informacje statystyczne czerpię tutaj z innej książki, mianowicie Money in Classical Antiquity Zity von Reden. Też znakomita, ważna publikacja. Ale wróćmy do interesujących nas monet. Poza najbardziej znanymi tetradrachmami, rzecz jasna, wybijano w tym czasie także drachmy. Tutaj mamy dla porównania drachmę datowaną też na lata 454-404. Oczywiście także hemidrachmy, diobole i obole. Tutaj widzimy obol. Widzą Państwo, że ikonografia tych wszystkich monet jest taka sama. Czy to będzie tetradrachma, czy drachma, czy obol. Mamy na awersie głowę Ateny, na rewersie natomiast wizerunek sowy, legendę Ate, gałązkę oliwną i półksiężyc.
Otóż ten system zachował się do roku 404 przed naszą erą, kiedy to wskutek przegranej wojny peloponeskiej Ateńczycy utracili na pewien czas swoją pełną niepodległość. W Attyce stacjonowały oddziały spartańskie i dopiero po ich usunięciu, dopiero po tym, gdy politycznie, ekonomicznie Attyka stanęła na nogi, zaczęto wybijać w roku 393 tego typu tetradrachmy. Z wizerunkiem znów Ateny, głowy Ateny na awersie, jednak widzimy tutaj już portret w pełni z profilu, zgodnie z manierą już nie archaiczną, a klasyczną sztuki. Nadal mamy hełm attycki i na rewersie widzimy znów sowę z gałązką oliwną i z legendą Ate. Ale w porównaniu z wcześniejszym typem zauważamy tutaj brak inkuzum, a zatem charakterystycznej wklęsłości. To jest typ bity w latach 393-350. Jednak wiek IV to okres dominacji bardziej Teb, które wygrały poniekąd na konflikcie między Atenami i Spartą. Zatem warto tutaj przypomnieć też przykład mennictwa tebańskiego z IV wieku z charakterystyczną tarczą beocką i świetnie przedstawionym kraterem na rewersie. To stater, a tutaj nieco wcześniejsza, datowana jeszcze na przełom V i IV wieku hemidrachma też z tarczą i z kraterem, maczuga nad kraterem. Tebe. Mamy tutaj legendę na rewersie, a więc nie ma wątpliwości, że jest to moneta wybita dla Teb. Ale idąc chronologicznie dalej, warto wspomnieć o tym, że w całym świecie greckim funkcjonowały przeróżne systemy wagowe. I o ile w wieku V świat zdominował system eubejsko-attycki, I wracając tutaj jeszcze do Ksenofonta i jego dziele o podatkach, wspomina on między innymi o tym, że tego typu monety właśnie w owym V wieku, ale także IV, były także dobrym produktem eksportowym, ponieważ poza Atenami dostawało się za nie po prostu więcej niż w samych Atenach. O tyle jednak wiek IV to okres upadku samych Aten, upadku politycznego rzecz jasna, ponieważ kulturowo, ekonomicznie to był ciągle ważny okres. Natomiast wzrastało Królestwo Północne, Królestwo Macedonii i mamy tutaj przykład z Amfipolis tetradrachma Aleksandra, które to Aleksander zrezygnował ze standardu wagowego właściwego dla Macedonii i właśnie biorąc za wzór wcześniejszą tradycję ateńską, wybijał tetradrachmy w systemie eubejsko-attyckim, a zatem czy weźmiemy tę monetę z wieku V, czy tę z IV, czy właśnie tetradrachmę Aleksandra z już lat 30. czy 20. wieku IV, to wszystkie te monety będą ważyć, jak na tetradrachmę przystało, około 17,2 grama, ponieważ drachma, tutaj dla porównania z drachmą wcześniejszą ateńską, drachma Aleksandra, akurat z mennicy w Kolofonie, ważyły one średnio 4,3 grama. I tak na Aleksandrze można by skończyć historię mennictwa ateńskiego, ale w okresie hellenistycznym, konkretnie w połowie lat 60. II wieku przed naszą erą, doszło do bardzo ciekawego zjawiska wskrzeszania na większą skalę mennictwa miejskiego. I tutaj dzięki uprzejmości zaprzyjaźnionego kolekcjonera z Gdyni mogę Państwu pokazać świetny przykład tetradrachmy tak zwanego nowego stylu. Ten konkretny typ wybito w roku 154 bądź 153 przed naszą erą. Nadal widzimy głowę Ateny w hełmie attyckim, ale już mamy znacznie większą średnicę przy zachowaniu tej samej wagi. Nawet ta moneta jest nieco lżejsza, to jest raptem 15,78 grama.
I na rewersie widzimy sowę, ale sowę już nie z gałązką oliwną, a na amforze, gdzie zapewne oliwa się mieści, ze skrótem AT, ale także innymi oznaczeniami, zarówno w postaci monogramów, ale także tutaj widzimy na przykład czapki Dioskurów i cała ta scena jest wzięta w wieniec. Poza tym w latach 80. I wieku przed naszą erą, kiedy to wybito ostatnie tetradrachmy tego typu, pojawia się również ciekawe mennictwo brązowe. Tutaj mamy monetę z czasów właśnie Mitrydatesa VI, wybity w Atenach brąz z głową Ateny na awersie i z drugim bóstwem dość ważnym dla tożsamości Ateńczyków, mianowicie Posejdonem na rewersie, i widzimy tutaj także legendę AT. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Zachęcam tradycyjnie do subskrybowania mojego kanału Nummi Loquuntur i oczywiście do oglądania i słuchania kolejnych odcinków. Do usłyszenia i zobaczenia.